Witajcie fani Lego, oglądacie kanał Patrzaj, to ja mam na imię Tomek, a to jest kolejna recenzja klocków duńskiego producenta. Dzisiaj po raz kolejny na moim stole zagościły klocki z serii City, zestaw sześćdziesiąt sto osiemnaście. Jest to zestaw tegoroczny, czyli zestaw, który swoją premierę miał w roku dwa tysiące szesnastym. Zestaw składający się z dwustu czterdziestu ośmiu elementów. Nie przeciągając, myślę, że trzeba by zobaczyć, co mieści się w środku tego opakowania. Niestety nie ma tutaj foliowych plomb, więc ja muszę się posłużyć swoim nożem, aby tutaj dostać się do wnętrza tego opakowania. Zobaczę, czy mnie się to uda, czy uda mnie się zachować w całości to pudełko. No ja już czuję, że pudełko, karton, tektura, z którego zrobione jest to opakowanie, no jest porządne, jest twarde, bardzo, bardzo dobrze sklejone. Tutaj kleju jest bardzo, bardzo dużo. Czuję to. Czuję, jak ostrze przesuwa się z oporem, no ale, no ale mamy, mamy naciętą górę. Ja jeszcze sobie tutaj poprawię boki, żeby się jeszcze lepiej otwierało, no bo takie pudełka szkoda, szkoda wyrzucać, one się jeszcze przydadzą, tym bardziej, że jest to takie no, z tych fajniejszych, lepszych pudełek. No chyba już jest wszystko tutaj tak, wszystko już jest po, pootwierane. <laughs> Zobaczcie, zobaczcie, jak to się tutaj brzydko mi obcięło. W środku co? Trzy, trzy woreczki foliowe i niespodzianka, dwa, dwa zeszyty z instrukcją, szablon naklejek. Pudełko jest halo, echo, pudełko jest puste. Co my tutaj mamy na tych instrukcjach? Dlaczego to jest tak dziwnie porozdzielane? Tutaj budujemy zabudowę, czyli, czyli tak podzielili sobie, podzielili sobie w sumie tak, jak to jest w rzeczywistości, że najpierw producent produkuje Samo podwozie, tak, podwozie samochodu ciężarowego, no a później inna firma, odrębna firma robi do tego zabudowę, w tym, w tym wypadku zabudowę pod, pod taki samochód specjalistyczny do przewozu śmieci. Szablon naklejek, zobaczymy, co tutaj mamy. Nie będę naklejać, bu, tak, już jesteście, już jesteście pewnie niektórzy rozczarowani, no ale ci, co mnie znają, którzy są tutaj ze mną już ho, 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 wiedzą, że te naklejki nie będą nam potrzebne w tym materiale. Ok, co my tutaj mamy? Jeden woreczek foliowy mniejszy, drugi z oznaczeniem nowego typu, o, czyli ta biała, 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 biała jakaś kreska, krecha rozdzielająca na pół te opakowania, największe opakowanie z tego wszystkiego. No i trójka, no i trójeczka. Też opakowanie, tak jak jedynka, starego typu, bez tego paska. Mnie się chyba bardziej podoba to. To. Ok, kochani, klocki, klocki już są wysypane, uwolnione z ich foliowego więzienia. Widzimy tutaj mega, mega kolorystyczny miszmasz. Tak naprawdę nie mamy tutaj klocków w dominującej barwie. No oczywiście te pomarańcze nam się rzucają najbardziej w oczy. Tutaj mamy jakieś takie płytki. No ja bardzo lubię te płytki. Dużo szarości. Wydaje się, że jest tutaj sporo szarości, sporo ukochanych przeze mnie płytek cztery na sześć study w jasno-szarym kolorze. Wow, dwa brązowe elementy, bardzo przydatne, fajnie. Niebieski, nie gardzę niebieskim kolorem, może się przydać, może się przydać. Okienko, szybka, taka o, można z nim, z tego zrobić akwarium. Kolejna fantastyczna dla mnie sprawa to jest ta płytka. Co my tutaj mamy jeszcze? Znienawidzone przeze mnie opony. Bożeż, to wygląda jak do, jak do terenówki, a tak naprawdę Lego używa to do wszystkiego, nawet do malutkich samochodzików. Jezu, nakładach kończąc. Dalej, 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 co my tutaj mamy? Troszeczkę zielonych elementów. Wow, cieszę się z tego. Opona typu slick. Myślę, że nie warto tutaj więcej przeglądać i marnować czasu. Ja zabieram się do ułożenia, do zbudowania tego zestawu. Nie mogę się już doczekać. Zestaw już jest ułożony, już jest gotowy. Zawiera dwieście czterdzieści osiem elementów plus elementy zapasowe. Elementy zapasowe macie przed sobą. To, co mnie zaskoczyło, to jest Opona w gratisie. Oto dwie minifigurki, które wchodzą w skład tego zestawu. Mamy tutaj dwóch robotników, jeden w pomarańczowych ogrodniczkach, drugi tutaj widzimy spodnie w takim sand blue color, no i znana pospolita kurteczka. Powiem Wam tak, nadruki na tych torsach są obrzydliwe i są haniebnej jakości, głównie przez to, zresztą widzicie, widzicie, widzicie tutaj różnicę między nogami a, a torsem. Ten pomarańcz to jest w ogóle coś, coś innego. Oj, brzydko to wygląda, brzydko to wygląda. Główki znane, czapeczki, to są te baseballówki z dziurką na friendsowe akcesoria. No chyba że macie zapasowe słuchawki, no to możecie zaopatrzyć te minifigurki w takowe słuchawki. Tył naszych minifigurek zaskakuje, zaskakuje brakiem jakichkolwiek nadruków. Chyba tutaj zbędny jest komentarz. Oprócz minifigurek w zestawie znajdziemy coś takiego. Co to jest? Co to jest? Według Lego tak wyglądają kontenery na śmieci. Proszę ja Was, w skali minifigurek byłaby to prawdopodobnie piaskownica na takiej wysokości. Kurczę, wygląda to tak obrzydliwie, że, że aż strach. No a w środku znajdziemy garść pyszności. Są tutaj same zdrowe śmieci. Mamy tak, dwie srebrne ryby. Proszę bardzo, niby nic specjalnego, no ale w każdym zestawie ze śmietnikiem coś takiego znajdziemy. To, co mnie się bardzo podoba i co nie jest czymś często spotykanym, spotykanym, transparentna butelka, bezbarwna. Tak, to jest coś rzadko spotykanego. Banan oraz pięć groszków, dwa brązowe, dwa ciemnoszare i jeden zielony, który udaje nam kiszoną kapustę. Tak, to są śmieci, którymi możemy napełnić wspaniałą konstrukcję klockową, która przedstawia kontener. Dla zainteresowanych tym, jak powinien wyglądać prawdziwy kontener na śmieci, odsyłam do, do mojej recenzji. Tutaj macie miniaturkę, do mojej recenzji paryskiej restauracji, albo idziecie na skróty, klikacie sobie tutaj w kółeczko, o, i rozwijają Wam się karty z, z polecanymi przeze mnie recenzjami zestawów, które myślę, że powinno się oglądnąć przy okazji tej, tej recenzji. Ok, kontener na śmieci mamy omówiony, minifigurki także, no to coś ten kontener zabiera. Ten kontener zabiera taka oto śmieciara. To jest coś, co raczej, coś, czego raczej nie znajdziemy na polskich drogach.
bo jest to coś, co występuje w amerykańskich filmach, kiedy te ciężarówki zabierają te kontenery na śmieci w taki sposób i nad kabiną to wszystko sobie o przerzucają. Tak, o, i mamy dwa, dwa odpadki trafiły nam do śmieciarki i śmieciarka może tutaj sobie zaparkować obok. A żeby posprzątać to wszystko, mamy jeszcze łopatę, no bo te śmieci, które, które próbowaliśmy załadować, trzeba jakoś usprzątać, tak? No po to, po to jest ekipa sprzątająca. No i miotła. Tak, no i sprzątamy, zamiatamy i czekamy, aż przyjedzie kolejna śmieciarka. O, i po raz kolejny spróbuję, o, jeszcze tutaj na dachu coś było, no i po raz kolejny po tygodniu, załóżmy, przyjeżdża po, po śmieci, które ostatnio nie dało się załadować. No i znowu o, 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 coś tam nam się udało wpakować. Po raz kolejny, mija kolejny tydzień, śmieciara podjeżdża i ładujemy. I tym razem tak, trzy tygodnie. Trzy tygodnie trzeba czekać na nieposortowane śmieci, żeby przyjechała ekipa takim pięknym pojazdem, no i zabrała gnijące resztki z obiadu sprzed naszego nosa. Takiej śmieciarki raczej nie znajdziecie na polskich drogach. Jest to coś, co jeździ po Stanach Zjednoczonych. Charakteryzuje się to tym, że wszystkie kontenery na śmieci nie są ładowane od tyłu, tylko przez, że tak powiem, nad kabiną. Nad kabiną jest przekładany kontener, jest wszystko wytrzepywane tutaj do tego pojemnika zbiorczego. Następnie kontenery są odkładane na miejsce, no i, no i śmieciara może sobie pojechać. Czy takie rozwiązanie jest dobre, czy, czy nie? Trudno mi jest cokolwiek powiedzieć. <laughs> Nie jestem śmieciarzem i nie wiem, które, które śmieciarki należą do, do fajnych. Temu kontenerowi podziękujemy, jest ohydny. Pojazd, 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 tak. Kolejna śmieciarka z tą kabiną. No kurczę, nawet w Lego Movie śmieciary miały złamane, kurczę, płaskie, płaskie kabiny. To już jest kolejna, trzecia, trzecia śmieciara z, z czymś takim. Pierwszą recenzowałem, recenzowałem dla Was kilka lat temu. Zainteresowanych odsyłam do kliknięcia w kółeczko, gdzie pokaże się lista Z recenzji, które, które warto oglądać przy okazji oglądnięcia tej recenzji, więc gorąco zapraszam do, do oglądnięcia recenzji ze śmieciarką z dwa tysiące dwunastego roku. A ten pojazd, no, kolejny, kolejny, kolejny z płaską szybą, do tego niskopodłogowy. Kurczę, kurczę, no chciałbym coś innego. Skoro to ma być śmieciara, to chciałbym coś innego. Biało-pomarańczowe kolory. To akurat jest fajne, to, że to jest pomarańczowe, myślę, że to jest bardzo in plus, tak? Kolorystyka jest, to przemawia za, przemawia za tym wszystkim. No tak, śmieci lądują tutaj, tak? Ładowane są od góry tutaj. No, jak już śmieciara przyjedzie na wysypisko śmieci, no to musi się jakoś ich pozbyć. No i w ten sposób, tak jak to, podobnie jak w przypadku wywrotek, tu jest taki luk, o, wszystko jest wysypywane na stertę. No i śmieciarka może wracać na miasto i, i zbierać, i zbierać śmieci. No, dwa akcesoria dostaniemy. Dostaniemy szuflę, dostaniemy brązową łopatę, nic szczególnego. Po raz kolejny. Kurczę, no chciałem coś powiedzieć dobrego na temat tej konstrukcji, ale nie, nie potrafię. Zobaczcie, tu jest y, brak jakichkolwiek błotników. Te koła wyglądają po prostu, no widzicie, widzicie sami, jak to wygląda. To wygląda aj, bardzo źle. No nie wiem, czy to jest tylko moje zdanie, to wygląda bardzo źle. Do tego zobaczcie ten luk, który przed chwilą był omawiany. <laughs> Ja sprawdzałem instrukcję dwa razy, czy coś źle nie, nie zrobiłem, ale tak to działa. Tak to działa. O, widzicie? Tak to działa. Koszmar, koszmar, koszmar. Biało-pomarańczowe, czyli czerwono-białe jakieś paski. Mm, mogłoby tego nie być, nie być, wolałbym, żeby to było pomarańczowe, no ale dobra. Pod spodem brąz, oj, szary, ciemnoszary, czarny. No jejku, jejku, co tu jest? Ten brązowy, no to co to ma nam udawać? Co to ma udawać ten brązowy kolor? Rdzę? Kupę? Nie mam pojęcia. Ten brąz jest także w kabinie, tak? Nie mamy drzwi. Nie mamy drzwi. Kabina centralnie umieszczona, kierownica, więc tutaj zapomnijcie o dwóch minifigurkach nawet na siłę, żeby władować siedzenie. Mm, może coś tam jest. Znowu brąz. Do tej pory nie wiem, co to ma udawać. Masakra, niebieska kierownica, niebieskie miejsce do siedzenia, niebieskie oparcie. No to to jest w sumie plus tego wszystkiego. Wrzućmy tutaj kierowcę. Kierowca siedzi komfortowo. No, co ja, co, w jakich innych warunkach może pracować w tak szerokim pojeździe, tak? Kiedy siedzisko zajmuje cztery study, on ma tutaj Sześć studów tylko dla siebie, więc siedzi, proszę ja was, jak panisko. A, tu jest ta wajcha, tak? Tu jest ta wajcha, którą można sobie sterować tym, tym całym załadunkiem nieczystości. To, co mnie wkurza, to jest to koło, które, które jest. No, jak jedziemy? No, tak to raczej nikt nie prowadzi tego pojazdu. No, a tak robi się po prostu absurdalnie. Zobaczcie, to jest absurdalne, co tutaj się dzieje. Aj. Ten klocek dałbym po środku. Taka, taka moja sugestia. No tak by chyba według mnie lepiej wyglądało, bardziej symetrycznie. Tył plus taki, że mamy tutaj stopy, mamy tutaj kierunkowskazy. Drugi bok jest taki sam, nie ma tylko tej wajchy białej, no ale ta wajcha tak naprawdę jest niepotrzebna. Wszędzie są kierunkowskazy, tu, tu. Z przodu nie ma kierunkowskazów, minus dla mnie, ale za to jest zderzak. Oj, lusterka. Co tutaj jeszcze można powiedzieć? No brak, brak błotników, to wygląda źle. Fajnie, że to jest płaskie, no ale patrzcie, no tutaj z kolei się robi jakaś szczelina, tu się robi szczelina. Nic z tym się nie da więcej zrobić. Model tak, nie chcę być, nie chcę być bezlitosny, ale prezentuje się beznadziejnie, śmietnik jest beznadziejny, nadruki na minifigurkach, zwłaszcza na tej minifigurce, są po prostu beznadziejne. Ja się zastanawiam, czy nie mam czasami jakiejś chińskiej podróbki. Uwaga, China Alert. Tak, się zastanawiam, czy to czasami nie jest w stu procentach robione w Chinach, zaprojektowane przez Chińczyków i nie wiem, co mam na ten temat powiedzieć. Model jest po prostu obrzydliwy, kolorystyka ok, ilość klocków dwieście czterdzieści osiem plus te zapasowe, które Wam pokazywałem, dwie ryby, banan, butelka, to jest fajne, to jest, to jest fajne. Cena i tutaj właśnie jest coś ważnego. Jedyną rzeczą, którą ratuje ten zestaw, to jest super atrakcyjna cena. Widocznie markety poznały się na tym śmieciu i zaproponowały swoją cenę. No i bardzo bez, bez najmniejszego problemu ten zestaw kupicie za około czterdzieści pięć złotych. Przypominam, cena katalogowa siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc mamy tutaj prawie połowę ceny, prawie połowę ceny oryginalnej, katalogowej, więc no, Przeliczmy sobie to na klocki. To jest siedemnaście groszy za element, więc to jest naprawdę coś atrakcyjnego. No i ja ten zestaw tak naprawdę wziąłem tylko ze względu na cenę, tylko ze względu na super atrakcyjną cenę. Klocki w takiej cenie, no to to jest przyjemność. To jest przyjemność, ale ten model trzeba jak najszybciej rozłożyć na czynniki pierwsze i zrobić z tego coś po prostu, coś, cokolwiek, ale nie to. To jest po prostu brzydkie. Bawialność też powinna być dobra, ale jak, jak widzieliście, śmieci lądują wszędzie, na kabinie, po bokach, ale, ale nie do kontenera. W kontenerze wpada kilka procent, około dziesięć do dwudziestu procent śmieci ląduje w samochodzie, reszta ląduje na zewnątrz. Do tego ta brzydka, brzydka kolorystyka, te koła, tutaj jest za dużo miejsca nad kołami, zero błotników jakichkolwiek. Wygląda to naprawdę, wygląda to naprawdę źle. Moja ocena <laughs> i moja ocena, ktoś ostatnio recenzował coś i mówił, że u niego nie ma niskich ocen, bo w sumie robi filmiki tylko, tylko tym rzeczom, które w sumie są fajne i które warto kupić, a czy coś takiego. Nie kojarzę. Dobra, nieważne. U mnie jest inaczej. U mnie jest inaczej. Pokazałem Wam zestaw, któremu wystawiam pierwszy raz w historii ocenę jeden na pięć. jeden na pięć i zestaw ten w cenie siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć nie ratuje się w żaden sposób. Minifigurki wykonane haniebne nadruki, haniebne nadruki, bawialność no, wkurzająca, zestaw byle jak zrobiony, wtórny. To wszystko znamy, to wszystko było i to było niedawno, więc nie wiem, po co to powstało, dlaczego nie ma samochodu pocztowego, dlaczego nie ma karetki pogotowia, jest coś, kolejna ohydna śmieciara. Ale, ale ta cena, no ale ta cena, no ta cena, ta cena jest rewelacyjna i, i biorąc pod, przez pryzmat ceny ten zestaw, no to tutaj y, tak naprawdę dałbym trzy klocki, dzieląc to wszystko przez, przez pryzmat ceny, no to tutaj trzy na pięć to jest moja ocena maksymalna za ten zestaw, ale cena katalogowa, no to wtedy dyskwalifikuje całkowicie sens kupowania. Kurczę, <laughs> dlatego to jest taka przestroga. To jest zestaw, to jest zestaw, o który dzieci, dzieci się modlą. Dzieci się modlą, żeby czasami nikt im jako prezentu nie kupił tego. Dlatego jeśli jacyś rodzice mnie oglądają, błagam, oszczędźcie swoje pociechy, Wywalcie te dwadzieścia trzydzieści złotych więcej, ale nie narażajcie dzieci na po prostu na to. No chyba że chcecie, żeby wasze dzieci w przyszłości zostały śmieciarzami, no to wtedy, wtedy jak najbardziej to jest, to jest w sumie dobry kierunek. To jest wtedy dobry kierunek. Dobra, ja kończę tą recenzję, bo, bo widzicie, jaki przybrała, przybrała wymiar. Zestaw jest obrzydliwy, jest masakryczny. To jeszcze te antenki pokażę. Jezu, jak to wygląda. Jak... Ojej. Makabra. Makabra. No i tym makabrycznym podsumowaniem, nokautem kończę tą recenzję, żegnam się z wami i do zobaczenia w lepszych okolicznościach. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.